Początek to, no to poszedł zupełnie po naszej linie. Myślę, że w czterech pierwszych biegach zdobyli punkt mniej niż w programie było zapisane, więc ten, ten początek chyba lepiej się nie może ułożyć. No a spodziewałem się dużo większego oporu. Myślę, że nawet w tej końcówce, jak już coś tam poznajdywali, to, to i tak to, to nie było jeszcze to, myślę, na co tą drużynę stać.
Mariusz, chciałem jeszcze zapytać o tor. Wiadomo, jaka była sytuacja pogodowa przed tym meczem, ale generalnie to są takie warunki, taka nawierzchnia, w jaką wycelujecie, na jakiej chcecie jeździć w trakcie sezonu, czy to będzie wyglądać inaczej wraz z upływem czasu?
Nie, nie wyglądało. To był taki gdzieś tam tor, jak mieliśmy na jednym ze sparingów twardych wtedy, nie pamiętam, który to był mecz, że było tak zimno. E, dzisiejszy tor zupełnie zrobiła pogoda. Ja praktycznie z ciągnika wyszedłem na półtorej godziny przed zawodami, bo walczyliśmy, żeby, żeby tą maść znieść z toru i zrobić ten tor jak najbardziej do jazdy, co się udało, aczkolwiek był dużo twardszy niż normalnie.
Długo nie było wiadomo, czy pojedzie Gleb Czugunow, czy będzie Z Z K. Ostatecznie podjął decyzję, że wystartował. Jak on się dzisiaj w ogóle czuł? Czy miał jeszcze jakieś dolegliwości, czy już było wszystko ok?
Ból jest, no bo to wiadomo, że, że gdzieś tam w sześć dni taka kontuzja się nie, wy, nie wyleczy do końca, jest zaleczona po prostu i gdzieś tam na nogę też kuleje. E, ale chciał jechać, bardzo mu zależało, na tyle był zdolny, że był w stanie jeździć na motocyklu, nie stwarzając zagrożenia sobie innym, więc, więc fajnie. Za tydzień na pewno już dużo zdrowszy pojedzie do Rybnika.
Dwa różne mecze za wami, ale to, co je łączy, to myślę, że taka nieprzekonująca na razie jazda Wiktora Jasińskiego. Z czego twoim zdaniem wynika kłopot?
Myślę, że trochę nerwowości się wkrada w tych biegach, w których gdzieś tam mu nie pójdzie, to się spina i później takie nerwowe ruchy na torze. W Bydgoszczy to bardziej było, że, że głowa gorąca, bo te starty były rewelacyjne tam, a dzisiaj troszkę w końcówce przybrakło, ale liczę na to, że, że się pozbiera i że będzie w porządku. Poza tym jak jest taki mecz jak dzisiaj, no ktoś musi pojechać słabiej, to nie ma takiej możliwości, żeby wszyscy zrobili po piętnaście punktów.